Przesyłka z Sony dotarła. Mamy to. W związku z tym wyjaśnię Wam za moment, po co mi to, do czego i co o tym sądzę. A tymczasem otwórzmy pudełko i zobaczmy, co znajduje się w środku. Let's go. Jak już wiecie, bohaterem dzisiejszego odcinka będzie obiektyw 18-105 ze stałą f4 marki Sony. Zobaczmy, jak będzie on prezentował się na naszym Soniaku. Zakładam go teraz na aparat ZV-E10. W ten sposób się prezentuje. Zdaję sobie sprawę, że premiera tego obiektywu była lata temu, natomiast dlaczego taki wybór? Zgrzewamy ten obiektyw ze względu na to, że podróżujemy ostatnio sporo i szukałem jakiegoś uniwersalnego rozwiązania, które pozwoli mi na fotografię w różnych warunkach. Tutaj mamy ogniskową od 18 do 105. Troszeczkę tego zooma braknie w górnych granicach, natomiast 18 da możliwości zarówno nagrywania filmu, jak i robienia ciekawych zdjęć również we wnętrzach. Zobaczymy, jak ten obiektyw się sprawdzi. Stała przysłona powoduje to, że nie trzeba zmieniać ustawień podczas nagrywania filmów. Myślę, że sprawdzi się on w turystyce znakomicie. A jak będzie naprawdę? Oczywiście, że dam znać. Ok, kochani, nie przedłużam. Zdjęcia, jakie robi ten obiektyw, znajdziecie na moim koncie na Instagramie. Natomiast filmy, jakie nim nakręciliśmy, będą na kanale YouTube'a. Serdecznie Was zapraszam. Oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie kanał, włączcie powiadomienia, żebyśmy byli ze sobą na bieżąco. Tymczasem ściskam Was mocno, pozdrawiam serdecznie, buziole, Kajdowy.